Prevent P is a product phosphate-based. It helps to make the integration of the pesticide.
Prevent P to produkt fosforynowy, który pomaga integrować pestycydy.
We can reduce the quantity of pesticide using this kind of product, and we can reduce it for the 40 or 50%.
Stosując tego typu preparaty możemy ograniczyć ilość stosowanych pestycydów nawet o 40 do 50%.
It works to improving the phytoalexins inside the cell of the plants.
Preparat stymuluje fitoaleksyny wewnątrz komórek, które są naturalnymi przeciwciałami rośliny.
Phytoalexins are the anticorps of natural anticorps of the plants. So using this kind of product, the plant can protect themselves more.
Dlatego po zastosowaniu tego preparatu roślina może bronić się samodzielnie.
Prevent P is available in the Polish market starting from last year.
Prevent P jest dostępny na polskim rynku od ubiegłego roku
Warka is the company that distributes the product here in Poland.
i jest dystrybuowany przez Zakład Zaopatrzenia Ogrodniczego Warka.
The advantage is that you can reduce the quantity of the pesticide, so you can save money and you can save also health, because it's more healthy to use less pesticide.
Główną zaletą stosowania tego preparatu jest to, że pozwala on zredukować stosowanie pestycydów i dzięki temu zaoszczędzić pieniądze. Jest również zdrowsze dla środowiska.
I remember you that Prevent P is only a fertilizer that helps to the self-protection of the plant.
Pozwolę sobie przypomnieć, że Prevent P to tylko nawóz mineralny, który wzmacnia roślinę, dzięki czemu może ona samodzielnie się bronić.
So the importance to reduce the pesticide on agriculture right now in the European community is very important because year by year a lot of molecular, a lot of product, phytopharma product are not allowed.
Możliwość redukcji ilości stosowania pestycydów to aktualnie bardzo istotny aspekt w Europie, gdzie z roku na rok coraz więcej produktów jest wycofywanych lub ograniczanych.
We are moving to the integrated agriculture, we are moving to the ecological agriculture.
Zgodnie z zaleceniami integrowanej produkcji,
So starting use fertilizer that improve
stosowanie nawozu, który pomoże roślinie podnieść odporność
the resistance of the plant against the
i bronić się przed patogenami, będzie bardzo korzystne.
pathogens like fungal, etc., can help you a lot.